Tylko w teraźniejszości ja mogę coś starać się zbudować, bo przeszłości już nie ma, przyszłości jeszcze nie ma, to są rzeczy niezależne ode mnie, w moim władaniu jest tylko teraźniejszość. Tylko w teraźniejszości mogę w ogóle zrobić coś, na niej muszę się skupić. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza. Rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dobrze planować. I to będzie trochę początek już takiego nowego rodzaju odcinków. Mam nadzieję, że on się Wam spodoba, kiedy atakujemy jakby konkretne problemy w tym podcaście. Zanim przejdziemy do rzeczy, ogłoszenia świąteczne, bo już za chwilkę święta, kalendarz stoicki na rok 2025. Mega polecam, rozważcie jako prezent dla siebie, dla bliskich, naprawdę idealnie pod choinkę. Można zamawiać od razu z opakowaniem świątecznym. Kalendarzstoicki.pl, polecam. A jeżeli święta Wam się kojarzą nie tylko z prezentami, choinkami i przyjemnością, ale też ze stresem, gonitwą i bieganiną, to już w najbliższy poniedziałek, 16 grudnia, zapraszam na webinar o tym, jak dobrze po stoicku przeżyć święta, żeby się nie narobić i nie nastresować. Wiem coś o tym, polecam, zapraszam w najbliższy poniedziałek. I przejdźmy teraz do rzeczy. Tak jak powiedziałem, będziemy rozmawiać o tym, jak dobrze planować. I coś mi mówi, że nie skończymy tego w jednym odcinku, bo temat jest duży, ale ważne, żeby to przejść krok po kroku, a krok pierwszy jest krokiem najważniejszym, chociaż tak naprawdę ja lubię mówić, że najważniejszy nie jest pierwszy krok, tylko krok zerowy. Jak piszę książkę, to najtrudniejsze, najważniejsze do jakby przełamania się jest nie napisanie pierwszego zdania bynajmniej, tylko otworzenie pliku, w którym <laughs> będę te zdania pisał. Tak, krok zerowy najbardziej istotny. W tym wypadku krokiem zerowym, jak myślimy o planowaniu, krokiem zerowym będzie uświadomienie sobie, że w ogóle warto planować. To jest może trochę głupia czy oczywista uwaga, ale tak jest właśnie u stoików, że u podnóża czy u fundamentu wszystkiego stoją nasze wyobrażenia, nasz sposób myślenia, pewne, mówiąc szumnie, akty mentalne. Jeżeli my sobie nie zdefiniujemy, nie nazwiemy planowania jako czegoś, co jest ważne, jako czegoś, co jest czymś, co chcemy robić, no to nie będziemy tego robić. Ważne jest, żeby pewne rzeczy sobie na początku określić w głowie. Więc tutaj zaczniemy od cytatu Seneka, jeden z moich ukochanych stoickich cytatów. Dla żeglarza, który nie wie, do jakiego portu zmierza, każdy wiatr jest niekorzystny. To jest Seneka i to jest fundamentalnie ważny cytat, który pokazuje, że My musimy wiedzieć, w którą stronę chcemy iść, jakie chcemy wartości realizować, jakie cele osiągać, bo inaczej będziemy się miotać bez sensu, bo inaczej żaden wiatr nie będziemy go mogli uznać za korzystny, bo nie będziemy wiedzieli, co to znaczy korzystny, tak? Nie będziemy wiedzieli, jak ustawić żagle do tego wiatru, żeby nas pchał czy ciągnął w tą stronę. Ja jestem żeglarzem, więc te metafory są dla mnie oczywiste. W tą stronę, którą chcemy, no bo jeżeli nie wiemy, czego chcemy, to nie wiemy, jak to oceniać. Planowanie musi się zacząć od tego, że stwierdzamy, że plan jest nam potrzebny. Inny cytat, który tutaj też ładnie pasuje, to jest cytat z Marka Aureliusza, który pisze, że jeżeli nawet w świecie się wszystko dzieje chaotycznie i na oślep, to musimy zadbać o to, żebyśmy my nie byli na oślep. Czyli innymi słowy, jeżeli świat nie ma planu, jeżeli rzeczywistość dookoła nas jest chaotyczna, rozsypuje się, jest nieprzewidywalna, to nie znaczy, że my mamy być tacy sami. Dokładnie odwrotnie, my mamy właśnie zadbać o plan dla siebie. Dokładnie na przekór tej rzeczywistości zewnętrznej, tak? Im bardziej ta rzeczywistość na zewnątrz jest chaosem i bezplanowym bezhołowiem, chciałoby się powiedzieć, tym bardziej ja sam muszę mieć ten plan, ten kompas, ten kierunek dla siebie, tak? Ja muszę zbudować niejako przestrzeń dla swojej racjonalności. Jeżeli świat na zewnątrz wydaje mi się niestabilny, chaotyczny, nieprzewidywalny, to wystarczy <laughs> w dzisiejszych czasach zerknąć za okno, to moją odpowiedzialnością jest właśnie zbudowanie tego sensu, tej racjonalności, tego porządku sam dla siebie. Innymi słowy, chaos, czy nieracjonalność, czy przypadkowość świata zewnętrznego, czy jego absurdalność świata zewnętrznego nie jest bynajmniej usprawiedliwieniem dla nas i dla naszego braku planowania. Dokładnie odwrotnie. Jeżeli świat zewnętrzny planu dla nas nie ma i w ogóle żadnego planu <laughs> nie zawiera w sobie, to tym bardziej my musimy ten plan dla siebie zbudować. To jest dokładnie nauka, czy jakby to dokładnie łączy się z tą nauką o rzeczach zależnych i niezależnych, tak? My stawiamy granice między tym, nad czym panujemy, a nad czym nie panujemy. Nie jest moją decyzją to, czy świat idzie w dobrą stronę, czy w złą, czy jest chaotyczny, czy nie chaotyczny. Ja mogę wpłynąć tylko na to, żeby samemu, jak to mówi Marek Aureliusz, samemu nie być na oślep. Żeby ta moja przestrzeń była przestrzenią, która jest zaplanowana, która jest po coś, która ma pewien konkretny sens, tak? Innymi słowy, planując, no ja jakby buduję przestrzeń, w pewnym sensie taką egzystencjalną przestrzeń racjonalności i przestrzeń logiki dla samego siebie. I to jest moja i tylko moja odpowiedzialność. I teraz następny krok, z tym trzeba przejść do linii czasu. Linia czasu biegnąca w naszym kręgu kulturowym od lewej do prawej to jest chyba jedna z niewielu rzeczy, których w szkole podstawowej udało się mnie skutecznie nauczyć. Właśnie tam było zawsze rysowanie tej osi liczbowej, no więc weźmy linię czasu. Jeżeli teraz zastosujemy ten podział na rzeczy zależne i niezależne do linii czasu, jeżeli się zastanowimy, gdzie w czasie możemy tą racjonalność i planowanie wprowadzać, no to odpowiedź będzie tylko jedna, już nie będzie dla was jako słuchaczy i słuchaczek zaskoczeniem. Tylko teraźniejszość jest tą przestrzenią, tym czasem, który kontrolujemy, czy który możemy starać się kontrolować. Tylko w teraźniejszości ja mogę coś starać się zbudować, bo przeszłości już nie ma, przyszłości jeszcze nie ma, to są rzeczy niezależne ode mnie, w moim władaniu jest tylko teraźniejszość. Tylko w teraźniejszości mogę w ogóle zrobić coś, tylko w teraźniejszości mogę coś budować, na niej muszę się skupić. Ta przestrzeń planowania, przestrzeń racjonalności, czy jak to tam chcemy nazwać, ona się dzieje tylko i wyłącznie tu i teraz. No bo nie ma żadnej alternatywy, nie ma tam i wtedy, tak? Ja muszę być w chwili teraźniejszej, bo nie mam innego wyboru, tak? Nie ma planety B i tak samo nie ma teraźniejszości B. Teraźniejszość jest poniekąd takim jedynym, ja zawsze lubię tutaj korzystać z takich dwóch fajnych metafor, które myślę są ładne. Jedna jest motoryzacyjna, druga jest z działu IT. Ta metafora motoryzacyjna polega na tym, że samochód i w ogóle każdy pojazd kołowy styka się z podłożem, szyną czy po czym tam jedzie, tylko w jednym punkcie. Tak? Nie całym obwodem koła oczywiście, tylko jeżeli jest idealnie napompowane koło, to tylko w jednym punkcie. Co więcej, ci z was, którzy tam fizykę ogarniają, będą wiedzieli, że co ciekawe w tym punkcie, o ile nie ma poślizgu, to w tym punkcie też nie ma ruchu, tak? Ten punkt się nie przesuwa względem drogi, co jest samo w sobie dosyć śmieszne. Natomiast z naszego punktu widzenia, no to jest ta metafora właśnie, że my jesteśmy tym samochodem, który może jechać, robić wielkie rzeczy, podróże odbywać i działać, ale co ciekawe, właśnie z osią czasu, z tym asfaltem czy z szynami pod nami, stykamy się tylko i wyłącznie w jednym miejscu, tak? Tylko w jednym miejscu, tylko poprzez ten punkt styku mamy w ogóle dostęp do całego świata, do całej drogi. To jest właśnie to. Tylko poprzez teraźniejszość mamy dostęp do życia, do czasu, do wszystkiego w ogóle tylko poprzez teraźniejszość, poprzez żaden inny punkt w czasie nie. Tak? I druga metafora, ta z IT, to jest taka, że teraźniejszość to jest jedyny interfejs, jedyna wtyczka nasza do świata. Jedyny taki plugin, poprzez który możemy w ogóle coś w tej rzeczywistości osiągnąć.
Co z tego wynika? No tutaj ta stoicka nauka jest jasna i klarowna. Wynika stąd to, że musimy być całkowicie wrzuceni, wdrożeni w tą chwilę teraźniejszą. Cokolwiek robimy w danej chwili, czy to będzie odpoczynek, czy to będzie praca, czy to będzie jeszcze co innego, musimy oddać się temu w całości. Nie ma sensu się rozpraszać. I tutaj uwaga od razu, nie ma sensu się rozpraszać w dwóch znaczeniach tego słowa. Pierwszy jest taki dość dosłowny, no nie powinniśmy się rozpraszać w znaczeniu uciekania myślami, tak? Jeżeli ja nagrywam dla was podcast, no to muszę być na tym skupiony. Jeżeli pracuję, muszę być skupiony na pracy. Jeżeli gram w siatkówkę, muszę być skupiony na siatkówce i tak dalej, i tak dalej. No bo nie da się długofalowo multitaskować. Multitaskowanie, no to jest udawanie pracy, to jest oszukiwanie samego siebie, tak? Muszę być skupiony na tym, co robię w teraźniejszości, muszę się w tym, w pozytywnym sensie tego słowa, zatracić. Nie mogę, mówiąc kolokwialnie, myśleć o niebieskich migdałach, no bo wtedy nie uda się to, co robię, bo będę rozproszony. Ale jest też drugi, więc to jest taki wąski, taktyczny sens nierozpraszania się, ale jest też sens szerszy, mianowicie sens, w którym ja, i tu już przechodząc do szerszej perspektywy, sens szerszy w szerszej perspektywie, tak? W szerszej perspektywie ja nie mogę się rozpraszać, jeżeli chodzi o moje wartości i cele, tak? Czyli to, co w teraźniejszości się nie mogę rozpraszać, muszę też całożyciowo traktować, że jeżeli mam określone wartości i cele przed sobą, to nie mogę i nie powinienem się właśnie rozpraszać, to znaczy angażować w jakieś poboczne rzeczy, dlatego, że mi się akurat pomyślało albo ktoś coś powiedział, tak? W kierunku strategicznym również nie mogę się rozpraszać. I oczywiście łącząc te wątki, ten kierunek strategiczny no zawsze będzie szedł w przyszłość, tak? Przeszłość, to co było, dla stoika no służy tylko do tego, żeby się uczyć i żeby wyciągać z niej wnioski. Na pewno nie do tego, żeby się tym dręczyć, no bo to, co się już raz wydarzyło, no to się nie odstanie. Natomiast przyszłość służy do jakby planowania, tak? Czyli jakby teraz trzeba zmienić trochę tę optykę. Interfejsem do przyszłości jest tylko teraźniejszość, tak? Tylko teraźniejszość w tym znaczeniu, że przyszłość istnieje tylko o tyle, o ile ja sięgnę do niej poprzez teraźniejszość, tak? Czyli jakby teraźniejszość służy do tego, żeby budować strukturę, która ma mi wystarczyć i ma mnie jakby ponieść w przyszłość, tak? Tutaj chodzi o to, że to się jakby te wymiary czasowe się łączą. W filmie Gladiator, tym słynnym filmie z bodajże 2000 roku z Russellem Crowe'em w roli głównej, filmem, który jest przywoływany w tych stoickich kontekstach raz na jakiś czas, dlatego że tam jest implicite, jest szereg wątków stoickich, jest pokazany Marek Aureliusz i w ogóle.
W tej bitwie z Germanami, która jest na początku, to przed tą bitwą ten generał Maximus grany przez Russella Crowe'a wygłasza taką, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, mowę motywacyjną do żołnierzy. I mówi tam takie bardzo ładne zdanie, mianowicie, że what we do in life echoes in eternity, czyli to, co robimy w życiu, odbija się echem, czy jest powtarzane echem w wieczności, czy w nieskończoności. Mówiąc trochę inaczej, to, co robię tu i teraz, odbija się echem w nieskończoność. I to jest bardzo właśnie stoickie myślenie. Ono jest związane ze stoicką nauką o wiecznym powrocie. My nie musimy w to wchodzić. Dla nas będzie istotne to, że rzeczy, które robimy tu i teraz, one się poniekąd powtarzają, w jakimś sensie się powtarzają, czy rezonują na całe nasze życie, tak? Jeżeli ja zrobię, zaniedbam się tu i teraz, jeżeli się rozproszę tu i teraz, coś tam zawalę, nie będzie mi się chciało, zrobię coś złego, to to nie jest tylko tak, że w tej jednej chwili zrobiłem tą złą rzecz, to również oddziałuje na mnie w przyszłości. Jeżeli ja teraz zrobię coś złego, coś niefajnego, to nie tylko zrobię tą złą i niefajną rzecz, ale też niestety zwiększę ryzyko, że powtórzę ją w przyszłości, bo to się właśnie odbija echem, tak? Ale podobnie z dobrymi rzeczami. Jeżeli ja dzisiaj zrobię coś fajnego, fajnie popracuję, skupię się, pójdę biegać, zrobię dobrą rzecz, to nie tylko będzie to dobra rzecz tu i teraz, ale również to będzie oddziaływało na przyszłość. Następną dobrą rzecz będzie mi zrobić tylko łatwiej, bo już po stoicku kształtuję swój charakter. I w tym właśnie sensie ta teraźniejszość jakby odbija się echem w przyszłości, tak? Jest tym sposób, teraźniejszość jest tym sposobem, poprzez który mogę tą przyszłość podłapać. I ten obrazek właśnie tych takich trochę ech czy fal rozchodzących się od teraźniejszości w przyszłość, jakby warto mieć w głowie, tak, żeby umieć planować, i to jest następna rzecz, umieć planować, czy myśleć o planowaniu na takich kilku poziomach naraz, tak, że my mamy budować strukturę naszego życia. W ogóle celem w stoicyzmie jest zbudowanie czy zaprojektowanie całości naszego życia jako możliwie udanej, spójnej i harmonijnej i sensownej całości. I żeby to osiągnąć, trzeba myśleć właśnie w kategoriach takich pięter, tak? To, co jest tu i teraz, to, co jest na kilka godzin, na kilka dni, kilka miesięcy, kilka lat. Teraz korzystając z własnych przykładów, które są zawsze szczere i uczciwe, jeżeli są własne, no to w moim wypadku to jest tak, że na takim najwęższym planie, na planie takim tu i teraz mi pomagają takie ćwiczenia medytacyjne, oddechowe, że wdech, wydech, skupienie się na oddechu, jestem w tu i teraz. I to jest w perspektywie jakichś tam minut czy sekund. W perspektywie godzin moją strukturyzacją dnia są te pompki, tak, o których często mówię, a rzadziej robię, znaczy robię je często, ale nigdy nie dociągam tych założonych 110 dziennie, ale niemniej w idealnym świecie mam nadzieję, że już od dzisiaj, no może od jutra uda się uda się robić tyle, ile planowałem. No w idealnym dniu miałbym rozproszone poprzez dzień ileś tam serii pompek, tak żeby się do 110 sumowały. I to jest struktura mojego dnia. To jest struktura, to jest forma, to jest szkielet mojego dnia, który ja wypełniam treścią. Zwróćcie uwagę, treścią zależnie od tego, co tego dnia mam robić, tak? Raz będzie to praca, raz będzie to wypoczynek, sprawy domowe, jakieś tam inne tematy. Zwróćcie uwagę, że ja tu jakby nie mówię, co wy macie robić, no bo każdy musi to po swojemu ustalić. Natomiast mówię, że kluczowe jest zbudowanie struktury, tak żebym ja, innymi słowy, nie musiał każdego dnia wymyślać na nowo, żebym wiedział, jaka ta struktura jest i jak wiem, jaka ona jest, że jest zbudowana wokół tych pompek, no to ja już mogę ją wypełnić treścią, no jakby to już jest drugorzędny problem, tak? W sensie, że ja wiem, jaka jest ta struktura, nie muszę o nią walczyć. To jest coś, co mi fundamentalnie pomaga. Mam nadzieję, że pomoże też wam, tylko że pamiętajcie, że to trzeba jakby zbudować sobie samemu. Ja nie mówię, że wy macie robić pompki, ja mówię, że trzeba mieć strukturę dnia w tym znaczeniu, że mamy się na czym oprzeć, tak? Że ta treść dnia, ta właściwa treść dnia, ta, którą wlewam w tą strukturę, że wiem, w co ją wlewam, tak? Że to nie jest zagadką, że rano wstaję i nie wiem, co ze sobą zrobić, tak? Żeby robić ambitne rzeczy i wypełniać ten dzień treścią, to muszę mieć pewną określoną formę. W tym sensie muszę mieć plan. I ten plan jest jakby, no w moim wypadku te pompki są stworzone od zera. No nikt mi nigdy nie kazał robić pompek, tak? Ja sobie sam to wymyśliłem i poprzez to, że to jest własne i poprzez to, że ja wiem, że to jest moja własna struktura, no to daje mi właśnie taką wychodzącą w przyszłość strukturę. I teraz krok właśnie to echo rozszerza się o jeden krąg. To była struktura dnia, struktura tygodnia. W moim wypadku, znów ci, którzy mnie słuchają i znają, to wiedzą, że to nie będzie żadne zaskoczenie. No strukturą jest to, że w idealnym świecie docelowo mam tak, że chciałbym jeden dzień w tygodniu, jeden z weekendowych dni poświęcać na wycieczkę pieszą, tak? Jadę do lasu sam z żoną, z kimś i 20-30 kilometrów sobie chodzę, bez telefonu, bez żadnej elektroniki, takie całkowite odcięcie, a jednocześnie solidny, solidny, fajny wysiłek. I to jest znów coś, co wiem, że mam zaplanowane, w związku z tym nie muszę od zera się szarpać o to, żeby to było, tak? Znaczy, jeżeli mam wymyślone, że zawsze jeden dzień w tygodniu, albo sobota, albo niedziela to jest wycieczka, to nie muszę za każdym razem na nowo sobie tego wymyślać. To jest trochę tak jak z alkoholem. Tu może jest fajny przykład, tak, że nie piję 15 lat alkoholu, No to co? Nie muszę za każdym razem się zastanawiać, czy wypiję piwko, czy nie wypiję piwka. Jak ktoś mnie pyta, a że może dzisiaj tam po kieliszeczku, no to nie muszę się zastanawiać, czy odmawiam, czy nie odmawiam, bo wiem, że nie piję. No dla mnie po prostu nie picie alkoholu uwalnia jakieś niesłychane ilości energii i to nie tylko energii w tym znaczeniu, że nie mam kaca i tak dalej, tylko właśnie takiej planistycznej, tak, że oczyszcza mi się głowa z bardzo <laughs> dużego wysiłku, jakim było negocjowanie z samym ze sobą i z innymi ludźmi tego, czy piję alkohol, czy go nie piję. Teraz jest jasne, że nie piję i to nie zużywa mnie. I w tym sensie to, i właśnie to jest też taka trochę struktura. Takie jak mam strukturę weekendu, że jeden dzień to jest wycieczka piesza, no to wiem, jaka ona jest, nie muszę za każdym razem właśnie walczyć i w taki męczący sposób zużywać swojej głowy. A jeżeli chodzi o statystyki, no to z wycieczkami jest podobnie jak z pompkami, tak? To znaczy, no co do zasady chciałbym robić 110 pompek dziennie, co do zasady chciałbym mieć jedną wycieczkę w tygodniu. Ja prowadzę tego dokładne statystyki, kiedyś wam mogę pokazać, no wychodzi to dużo gorzej niż bym chciał, tak? No pompek mam około połowy tej średniej. No i znów, to jest trochę porażka, <laughs> ale z drugiej strony, no to cały czas jest jakieś tam 20 czy ileś tysięcy, około 20 tysięcy pompek rocznie. No to nie da się powiedzieć, że to jest mało, prawda? I znów, dzięki temu, że mam tą strukturę, mimo nawet, że ona jest trochę bardziej spróchniała niż bym chciał, że nie jest tak fajnie, nie jest jakby w pełni zrealizowana, to i tak dzięki temu nawet osiągnięcie takie połowiczne, tak, że jest jedna wycieczka na 2 tygodnie, a pompek jest połowa, takie połowiczne osiągnięcie tak czy siak mi cholernie dużo daje. Daje tą strukturę, no i przede wszystkim też daje poczucie, znaczy odwrotnie, daje ten fakt, że byłem na prawie 100 już wycieczkach, od kiedy zacząłem liczyć i zrobiłem około 100 tysięcy pompek w życiu, no to jest dużo i to tylko i wyłącznie się dzieje dlatego, że mam tą strukturę. Mimo że ten plan realizuję tylko w połowie, tak? Ale na tym właśnie polega magia tego planowania, że gdybym tego nie zaplanował, to w ogóle by się to nie wydarzyło. Dobra, i teraz przechodząc do jeszcze szerszej skali czasowej, powiedzmy takiego planowania w perspektywie, nie wiem, lat czy dekad, tutaj właśnie wchodzi trochę ten temat, że i o tym będziemy już pewnie nie dzisiaj mówić dokładnie, że kwestia wyznaczenia terminu staje się ważna, tak? To znaczy, no tutaj mam taki przykład, który bardzo chcę powiedzieć. On jest taki prywatny, ale nie zdradzę nazwiska tego przyjaciela, więc zakładam, że jest okej. Mianowicie mam takiego kolegę, który bardzo się wkręcił w góry. Nigdy nie miał za wiele wspólnego chyba z górami, ale byliśmy jakiś czas temu razem w Beskidach i tak się kolega wkręcił, że teraz ma już plan żeby zdobyć koronę Ziemi. Korona Ziemi, przypominam, to jest 7, no zależy jak liczyć, tak, ale co do zasady 7 po angielsku to jest 7 peaks, więc co do zasady 7 najwyższych szczytów wszystkich kontynentów, czyli tam Mount Everest, Kilimandżaro, Aconcagua i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, jest to bardzo wkręcony, już tam kupuje różne rzeczy i mi wysyła czekany, raki i tak dalej. I to brzmi z jednej strony bardzo tak, że tak powiem, jak nagły słomiany zapał, ale z drugiej strony no, ten kolega ma bardzo dużo tak zwanego rikczu w tym, ma bardzo dużo takiego trzeźwego pomyślunku i on sobie dokładnie wyliczył, że chce tą koronę Ziemi zrobić do bodajże 2048 roku. Nie pytajcie, dlaczego akurat do tego roku, niemniej no to jest jeszcze cały szereg, tam bodajże 12 czy 14 lat licząc od teraz, czyli jest naprawdę dużo czasu, żeby jeżeli wytrwa w tej nowo odkrytej i z moją pomocą pasji, to żeby faktycznie no do tego, żeby faktycznie jest to czas, żeby się tego nauczyć, zrobić te wszystkie wyprawy i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc krótko, jest to jakieś, no jest to super ambitne, ale zarazem nie jest nierealne, tak? I nie jest nierealne właśnie dlatego, że jest ten deadline. O tym będziemy, myślę, już mówili za tydzień, tak? Ale że to jest jakoś ułożone w czasie. Jeżeli ja bym sobie powiedział, że hej, chcę zrobić koronę Ziemi i na tym poprzestał, no to to by nie miało, to by nie było jeszcze planowanie, to by nie miało sensu. To musi mieć jakby musi to być jakoś podpięte pod oś czasu, musi być wyznaczony termin. Będziemy o tym, myślę, za tydzień mówić więcej, natomiast teraz jakby od strony stricte planowania to jest tak, że zobaczcie, jeżeli ja bym sobie powiedział, że chcę zrobić koronę Ziemi w rok, no to jest ewidentnie, że nie zrobię i to się nie uda, to jest jakaś tam po prostu marzenie ściętej głowy. Z drugiej strony, jeżeli powiem ogólnikowo, że w ogóle chciałbym ją zrobić w życiu, czy nie wiem, w ciągu najbliższych 40 lat, no to jest z kolei za szeroki ten termin, on też jakby nie jest jeszcze planowaniem. Jakby chodzi mi tutaj nie o to, w ile czasu można zrobić koronę Ziemi, tylko o to, żeby w momencie, jak przechodzimy z tygodni do lat i dekad, to że musimy już myśleć o życiu jako całości, tak? Że jeżeli ja chcę zrobić koronę Ziemi, no to muszę wziąć pod uwagę, ile mam lat i wziąć pod uwagę, że powyżej pewnego wieku, no to już być może nie będzie tak łatwo, tak? Myśleć od razu o życiu w kategoriach pewnej całości, w której to całości są pewne etapy, na których te etapach możemy różne rzeczy robić, a na innych nie możemy robić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? To jest taki, o, tu by się fajny taki grafik przydał, ja widziałem, znaczy taka grafika by się fajna przydała, ja gdzieś widziałem kiedyś, jak bardzo my mamy różne, o emeryturę teraz mi chodzi, że co do zasady mamy, wszystkim nam się wydaje, że emerytura, mówię teraz do osób w wieku produkcyjnym, że tak powiem, wydaje nam się zawsze, że emerytura to będzie kiedyś tam w przyszłości i że my na niej pożyjemy niedługo.
Podczas gdy statystyczne dane są takie, że raczej jesteśmy już jakby bliżej niż nam się wydaje i że na tej emeryturze jeszcze spory kawałek pożyjemy, tak? W sensie, że to nie jest żaden odległy horyzont, za którym już jest szybka śmierć, tylko to jest odrębny kawał życia, pod który trzeba też osobno planować, a który jest tak naprawdę, no jak ten obiekt w lusterku, bliżej niż się wydaje, a brak planowania czy brak myślenia o życiu jako całości, no właśnie zaburza nam tę optykę i tę percepcję. Tak jak powiedziałem, nie da się wszystkiego w jednym podcaście, więc kontynuujemy temat. Myślę, że jak nie za tydzień, bo świątecznie coś zrobimy, to pewnie za 2 tygodnie, ale na pewno kontynuujemy. To będzie część pierwsza. Pociągniemy ten temat dalej. Dzisiaj przypominam, że najlepszym prezentem pod choinkę jest oczywiście kalendarz stoicki.pl. Tam go można zanabyć, a ci z Was, którzy trochę mają niestoicki niepokój w sobie, jak myślą o świętach, zapraszam w poniedziałek 16 grudnia na webinar o 20, gdzie będziemy rozkminiać, jak po stoicku do tych świąt się przygotować. No i cóż, dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia, to znaczy usłyszenia za tydzień.